Witam Was w part dwa testowania rzeczy z pudełka od widza. Tu mamy teraz w sumie stestujemy to jajeczko, no i jeszcze pokażemy Wam coś tam z tą buźką i koniec w sumie. A więc otwieramy buźkę, zaraz do Was wracamy. Dobra, a więc otwarliśmy. Jest takie mięciutkie, takie fajne. Mamy koleżanki. Bardzo takie fajne, podoba mi się. Ja oceniam to na pa, para, pa, para, pa, dziesięć na dziesięć.
Dziesięć, uwaga, skibidi! O, sorry, sorry.
<laughs> Znowu! Znowu! To ile? dziesięć ile?
Dziesięć na dziesięć.
Aha.
Co mi się stało? Pokaż to. Kurde, przepraszam.
<laughs> Dobra, zaraz wracam. <laughs> Dobra, a więc udało nam się je zdjąć. Bardzo fajne.
Chociaż były bardzo problemy.
Więc nadal moja znajoma ocenia go na dziesięć na dziesięć, ja też dziesięć na dziesięć. Przechodzimy do buźki, żeby wam coś pokazać. Wy już znacie ocenę na buźkę, więc tylko wam coś pokażemy i kończymy ten film. Dobra, a więc wróciliśmy do tej buźki, żeby wam pokazać o coś takiego.
Uh.
Ej! Patrzcie na to.
Patrzcie to.
Dobra, a więc kończymy ten film tym oto akcentem. Do zobaczenia w kolejnym...
Tym oto akcentem. Nie!
Dobra, kończymy ten film i widzimy się w kolejnym filmie z serii Testujemy. Subskrybujcie kanał!